A oto i ona! Innowacja na miarę energetyków. Ten jeden, jedyny energol łączy w sobie i właściwości energetyka, i właściwości izotonika. Tak więc zapraszam Was na teścik Raze. Siemano ekipo, witam Was serdecznie. Druga seria wlatuje dzisiaj. Raze Galaxy Burst. Oj, musiałem zgłębić tajniki tego energetyka, całej tej serii energetyków. Ale czy tu można mówić o energetyku? Moi drodzy, Raze jest takim unikatem na miarę tych wszystkich energetyków, że to jest naprawdę niesamowite. Wróciłem ledwo co z Radomia, a w Radomiu w Half Price zauważyłem, że są bengi. No, a ja już takie, he, może kupić, może, może jednak, ale na Candy Shopie są za dychę, a tam były za dwie. Trzy smaki, a tam jest kurde dwanaście chyba. Jest tam chyba, były, nie, nie, czy ta, chyba tam były dwa smaki, Wildin Watermelon, Radical Skittles nie było, bo tam jeszcze był Peach Mango, ale jakbym miał wziąć, to bym wziął tylko Radical Skittles, ale pomyślałem sobie, jak następnym razem będę, no to kupię sobie, no bo na razie wydałem sporo, czy to na Razy, czy to na trzy D. Domówiłem sobie jednego benga na próbę, gdyby nie to, to bym pewnie kurde wrócił z portfelem pomniejszonym o sześć dych i trzema smakami bengów. Brawo, Sytar, brawo. Ale na szczęście tego nie zrobiłem i wracając do tematu, Raze jest swego rodzaju unikatem wśród wszelkiego rodzaju tych wszystkich energoli. Dajmy na to Ghost, C cztery czy nawet G Fuel. Ciągle jest zero... A, nie piszę tutaj, ale ciągle jest zero barwników. Kompleks B C A A, który jest najbardziej związany z izotonikami i właśnie o to chodzi. Razy to jest najprawdopodobniej połączenie izotonika z energetykiem. Bez cukru, czyli nie ma crasha. Wszystko tu jest kurde idealnie napisane. Complex Fresh Focus, a powerful nootropic blend featuring Alpha G P C delivers crystalline focus and mental clarity without a crash.
Recovery, Energy, Stamina, Hydration. I właśnie Hydration. Patrząc na skład, bardzo mały, ja pierdykam, nie wiem, nie mogli go powiększyć? Wziąłem oczywiście pierwszy lepszy, bo Galaxy Burst jest jednym z siedmiu, tak, siedmiu basiców i ostał się tylko on. Więc wziąłem je prawie wszystkie, jednego smaku mi brakło, ale nie chciałem też przepłacać, ok? Dokupię go sobie następnym razem. Chodzi mi oczywiście o Strawberry Lemonade. No i spójrzmy, Carbonated Water, Citric Acid, mamy wodę, mamy kwas cytrynowy, Complex Refresh, kofeiny, betaina, tauryna, potasjum, cytrynian potasu, L-tyrozyna, cholina i aminokwasy B C A A. Ogólnie rzecz ujmując, to są aminokwasy rozgałęzione, najczęściej właśnie spotykane przy izotonikach bądź tych wszystkich energolach, co mają też cię nawodnić. Przy czym Raze jest najbardziej rozpoznawalny. L-karnityna, alfa G P C i kofeina. Naturalne i nienaturalne smaki, jest sukraloza i tylko sukraloza, ok, sorbinian potasu, benzoesan sodu, ok. Czyżby acesulfam też, bo jest acesulfame i potasjum. Czy to jest jednak sukraloza i acesulfam? Ale nie ma acesulfam K, jak przy przypadku trzy D, bądź tutaj jest kurde niepodany przy sukralozie. No i dwadzieścia trzydzieści minut trzeba odczekać, zanim zacznie działać. Nie ma podanego smaku. Prześledziłem jeszcze trochę, ale wydaje mi się, że to może być coś na wzór ponczu owocowego. Z naciskiem na brzoskwinie. Jest niby Raze White Peach, ale dlaczego by nie zrobić też Raze'a o smaku tej normalnej brzoskwini, pomarańczowej? Przejdźmy już do wartości odżywczych, ale naprawdę chcę się podzielić moimi spekulacjami. No i cały ten czterysta siedemdziesiąt trzy mililitrowy, prawda? Nie widzę tego nigdzie, ale jestem pewien, że to jest czterysta siedemdziesiąt trzy mililitry. Między innymi po wyglądzie puchy. Do tego też przejdziemy. Nie, w sumie najpierw powiedzmy o kofeinie, bo jest oczywiście trzysta miligramów kofeiny. Nie, to jest jednak syntetyk. Patrzyłem, bo może jest napisane, że kurde naturalna kofeina, ale jednak trzysta miligramów naturalnej kofeiny, kurde, co to by było?
I przejdźmy już do wartości odżywczych. szesnaście uncji, czyli jednak czterysta siedemdziesiąt trzy mililitry. No to jest tak w przybliżeniu. Kalorii zero. Żadnych tłuszczy, tłuszczy trans. To jest chyba jedyny energol do tej po-, to jest pierwszy energol, który podaje również tłuszcze trans. To chciałem powiedzieć. Żadnego białka, piętnaście miligramów sodu, sodium, potassium pięćdziesiąt pięć miligramów, węglowodanów totalnie zero, żadnych cukrów, żadnych... A tu jest białko. No też zero. Formalnie wszędzie zero, byle nie przy sodium i potassium. Ale właśnie, gdzie są tutaj witaminy? Zero cukru, zero wę-, żadnych węgli? Czy to jest... Nie, no... Węgle a cukry to jednak te... Tak, zero artificial D S. A tu jest, kurde, gramatura czterysta siedemdziesiąt trzy, czyli się nie myliłem. Nie ma nigdzie podane, gdzie są tutaj witaminy. Jakie tu są witaminy? To jest już coś nowego, dobra. Ma, no ale no tak głównie to są elektrolity, aminokwasy B C A A. Otwórzmy i sprawdźmy, jak Raze będzie smakował, ale najpierw właśnie pucha. Bardzo ładna. Po tych wszystkich Ghostach, G Fuelach, C cztery i tak dalej, taki design puszki naprawdę mi się podoba. Jest oklejone tą folią, trochę już zaczęła się wginać i tak dalej, ale to musiało kurde przeleżeć, co nie? Nie, jeszcze jest termin. Dobra, otwórzmy i sprawdźmy. Pierwszy energetyk, który jeszcze jest izotonikiem. No wiecie, elektrolity, B C A A, Galaxy Burst. Jaki to może być smak? O! Coś mi to przypomina. Ej, to naprawdę mega mi coś przypomina, tylko co to było? Jakieś cukierki. To mi mega przypomina jakieś cukierki, tylko jakie to były? Do musów bym tego na pewno nie porównał. Co to może być? Kurczę. Pewnie wszystko stanie się jasne po teście smaku, ale na razie test koloru. trzy D był naprawdę czysty, nie było żadnych żółtych ani jakichkolwiek innych kolorów. Jak to będzie z Raze'em? Pierwszym energolem, który tak naprawdę też może robić za izotonik. Kolejny mega czysty.
Nie powiedziałbym, jest trochę tutaj takiej żółci, ale w dziewięćdziesięciu pięciu procentach jest naprawdę czysty. Możecie naprawdę tego nie widzieć, ale jak tak się przyjrzeć przy białej ścianie, można, wy... można zobaczyć jakikolwiek, jakąkolwiek żółć, która naprawdę jest przy wielu przypadkach tych bezbarwnikowych energoli. Może tutaj teraz coś mi się przypomni. Coś, kurde, tej brzoskwini, może troszeczkę pomarańczy. Jest taki miks owoców, a jak to będzie smakować? Nawodnię się od razu. Same plusy. W to mi graj. Galaxy Burst to naprawdę trzeba pomyśleć nad tym, że to może mieć coś wspólnego z cukierkami. Wow! To jest mega zastanawiające, bo ja tu czuję troszeczkę owoców jagodowych, jest czuć brzoskwinie, ale jest też czuć na swój sposób pomarańcze. Pomarańcze na taki sposób, że wiecie, tik-taki. To już oznacza, że jakiś energetyk jest kurde dobry. Jeżeli pojawia się tam w jakimkolwiek stopniu smak pomarańczowych tik-taków w pomarańczowym energolu. Kurde, ale to jest trudne do wywnioskowania. Te wszystkie smaki. Jest troszeczkę właśnie takiej brzoskwini, jest troszeczkę pomarańczy, jest mega trochę takich owoców leśnych, takiej jagody, truskawki, maliny. Mega to mi przypomina Reina Razzleberry. Ale tylko w takim małym stopniu. Myślę, że większym to jest taki brzoskwinia i pomarańcza. W sumie po puszce mogłoby się to zgadzać, bo żółty dla brzoskwini, a pomarańczowy dla pomarańczy. To by bardziej pasowało. Ale mega to jest taki cukierkowy smak. Nie powiedziałbym, że to jest bardziej taki naturalny smak właśnie brzoskwini wymieszanej z pomarańczą i jeszcze tam dodane jakieś inne smaki. Właśnie takie Owoce leśne. Musiałbym się przejrzeć po tych wszystkich energolach, co tu mam, może tam. To bym, kurde, może podstosował pod takie brzoskwiniowe energole? Wydaje mi się, że to może być brzoskwinia pomarańcza. Z tego co czytałem, Voodoo był pierwotnie w stu procentach pomarańczowy. Jedyna rzecz, kurde, jaka mnie ciekawiła, to właśnie ten Voodoo. Tam wiecie, Phantom Freeze to najpewniej właśnie taki grapefruit, cukierki lodowe, takie cytrusy. Apollo to Rocket Pop, takie właśnie trójkolorowe lizaki, cukierki, lody. Kurde, no chcę to jak najbardziej wywnioskować, zanim sprawdzę, jaki to smak, co nie? Okej, okazuje się, że byłem tak w siedemdziesięciu procentach miałem rację. Okazuje się, że Raze Galaxy Burst jest inspirowany cukierkami Starburst, tymi truskawkowo-pomarańczowymi. W sumie nawet wymieszane truskawkowe i pomarańczowe właśnie Starbursty. Ja bym bardziej powiedział, że to jest brzoskwinia z pomarańczą i taką właśnie truskawką. Ja tam dostaję tak troszeczkę właśnie takich smaczków brzoskwini, ale możliwe, że to mi się popierdzieliło wszystko, ale wiecie, zawsze to jest coś. Chyba Starburst nie miały żadnych cukierków o smaku brzoskwini. Ja tam widziałem, że tam są wiśniowe, truskawkowe, pomarańczowe i chyba jabłkowe. Albo cytrynowe. Musiałbym to jeszcze zobaczyć, ale trzy smaki wiem na pewno. Jest troszeczkę truskawki, jest pomarańczy. Ja czuję jeszcze tutaj brzoskwini. Ale zostańmy przy tym, że to jest pomarańczowo-truskawkowy energetyk, ale bardziej tutaj ja czuję pomarańcze. Tak właśnie sześćdziesiąt procent pomarańczy, trzydzieści procent to taka truskawka, a dziesięć procent według mnie to jest ta brzoskwinia. Jeżeli chodzi o nawodnienie, działa. Działa naprawdę. Ja, jest, ja byłem wykończony po tej całej wędrówce za wszystkimi energolami i tak dalej, ale teraz ja się... To naprawdę działa, jeżeli chodzi o nawodnienie. Patrząc tak na pomarańcze, kurde, ostatnio było ich niemało. Chociaż że u nas tylko Monster Chaotic, Tiger Wild West, coś takiego właśnie. Reszta to są właśnie importy. No i Raze? Czy mógłby się bić z Monsterem Chaotic o pierwsze miejsce? Na pewno jest lepszy od C cztery Orange Slice. Ten cukierkowy smak wygrał.
Nad tik-takami. Starbursty są chyba naprawdę spoko, jeżeli chodzi o smak. Musiałbym to kurde zrecenzować i tak dalej. Tak off stream. Na bez nagrywek, bez niczego, no i co? Monster Chaotic czy ten Raze? Ex aequo na pewno nie będą. To jedno jest pewne. Chyba jednak, kurde, by, by ostał przy Monsterze. Chociaż... Niech to zdecyduje, ok? Niech to zdecyduje. Ja też się troszeczkę czuję, jakbym jadł budyń waniliowy. To jest trochę popieprzone porównanie, ale trochę tak czuję, jakby jadł budyń waniliowy, jak, jak piję ten energetyk. To może być właśnie to, że ma to imitować właśnie Starbursty pomarańczowe i truskawkowe. Dobra. Chyba jednak Raze wygra nad Monsterem Chaotikiem. Oj tak. Ghost Orange Cream mógłby być wyżej, gdyby nie ten smak kawy, który się wybijał. C cztery Orange Slice, bardzo podobny to był, kurde, smak co do tik-taków. Monster Chaotic to był ogólnie poncz wszystkich, poncz wielu owoców z naciskiem na pomarańcze. A tu mamy pomarańczowo-truskawkowy z odrobiną brzoskwini energetyk, który też może robić za izotonik. I tylko i wyłącznie dlatego, że to jest Energol Zero, przebija Monstera Chaotica. Według mnie to jest warte spróbowania, warte zamówienia. Fajnie, że wybrałem tę serię. Jeżeli te wszystkie, te, które są pozostałe, tam jeszcze cztery zostały, będą ta, na takim samym poziomie, ja jestem, ja będę szczęśliwy, ja będę czekał, aż ta seria się rozwinie, albo kurde zostaną powrócone te wszystkie basiki, które zostały wyprzedane. Chyba naprawdę wiem, dlaczego wszyscy wykupili tak szybko tę serię. Raze bił się z C cztery o miano najlepszej marki energetyków w U S A na którymś tam konkursie. Z tego co wyczytałem na Guilt Free oczywiście. I ja już wiem chyba dlaczego. No i co? To by było chyba na tyle. Mamy numer jeden jak na razie, jeżeli chodzi o pomarańczowe energetyki. Jeżeli by chodziło o truskawkowe, nisko by był. Według mnie.
No i tak patrząc na to, ja bym tu już kurde nic nie zmieniał przy tych pomarańczowych energetykach. Jest jak jest, jest idealnie. Widzimy się następnym razem. Następnym razem niech wleci coś kurde innego. Do trzy D i do Raze'ów będziemy jeszcze wracać. I naprawdę, jeżeli będą trzymać ten poziom, to jest mocny smak. Naprawdę mocny, cukierkowy smak Starburstów. Jeżeli by wierzyć Guilt Free.